Siema, dzisiaj gramy w pięćdziesiąt dni na tratwie, tak? Ja już wchodzę tu, jest ze mną babunia, czyli Klapek, mister Wafel. Przedstaw się proszę.
Siemano, siemano. Siemano, siemano, z tej strony Wafek dwanaście, dobra. No to ja już u siebie zacząłem.
Zaginął
Dobra.
ja.
Co? Zaginął?
No ja zaginąłem.
Jezus Maria, czemu mi to pokazują?
Ło, co tu się dzieje?
A siema, morda. Włóż do złomowiska.
A, musisz wyjąć rzeczy.
Czekaj, a ja to włożę.
Dobra, to ty mi wyjmij rzeczy, proszę.
Dobra. A co to? A Jezu. Nie, tu musisz je przetwarzać.
No wiem, ja ci...
Trochę ta taka podróba ninety-nine y, Nights, Nights in the Forest. In the, the, in the Forest.
No. No ale na tratwie, człowiek.
No a w następnym <clears throat> odcinku na moim kanale pojawi się Sons of the Forest i dalej będziemy kontynuować wątek Robloxa. I takie luź, luźne, chillowe gry.
U mnie też.
Tak, bo to będzie nasz wspólny serwer.
U mnie też.
Niekiedy po prostu jak y, ziemniak nie będzie miał czasu, to ja będę niekiedy grał.
No więc teraz chwilę wejdę na YouTube'a, bo muszę coś zrobić.
Samemu, a czasami z nim.
No bym musiał coś zrobić teraz. Tu macie to. No bym musiał coś zrobić, ale bym musiał chwilę na chwilę wyjść.
Ej, rybka, rybka, rybka.
To dobra, to ty ją zabij. Ja za, na chwilę zrobię scenę drugą. I chciałbym, żebyście chwilę poczekali na mnie. Nie, nie, nie.
Kominek.
No dobrze. Dobrze, to, to nie to.
I fajna ta gra. Jak te... Ej, ej, Rafta zainstalujemy, mordo.
Ej, Raft, no on jest za darmo, bo nie wiem.
Raft. Nie, czekaj, Raft.
No.
Później sprawdzimy. Po odcinku.
Tak, później.
O Jezus.
Kaptur. Czekajcie chwilę, będziemy
Cześć, pokażę wam.
Wypływam po, poza strefę.
słychać mój głos. Nie, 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 to nie to, to nie to.
Cześć.
To ostatnie to jest? Nie, bo to jest Aircraft.
Musicie
Będzie odcineczek, słuchajcie, z Aircraft.
Nie wiem.
Z mega gry, którą my, ja bardzo lubię. I Michał, mam nadzieję, że też lubi.
No, no. Co mówisz?
Że lubisz?
Nie. Czy, do, czy dobrze pomyślałem o, o, o czym ja myślę?
Nie.
To dobrze.
Lesie.
O, jakiś chłop tu jest.
To weź go. A jak się pisze lesie?
The Forest. Forest.
Ej, noc się zbliża.
Dobra, będę, będę.
Ale muszę dopłynąć. Dan, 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 dan. Dobra, stworzyłem nam kominek. Ty jeszcze popoluj trochę rybek.
Czekaj.
Dobra, mamy dużo.
Ojej.
Stworzę nam farmę na drewno. A jest trochę takie odwzorowywanie. O, przespijmy się.
Dobrze. Oj, to nie ten. To jest, będzie ten na już dwieście dziesięć procent.
<clears throat> I tak w ogóle. Co tu mam nam może zrobić w ogóle? Jest tu jakiś rekin w ogóle?
Nie wiem. Tak, jest. Ja widziałem.
A ja nie. Gdzie pan rekin jest? Bo zaraz tam do niego po, po, podpłynę i go zjem. Jestem głodny.
Nie da się tak.
Ej, ej, ciekawe jakby smakował rekin.
No, no jedzą rekiny.
No, rekiny jedzą rekiny.
No.
A rekiny jedzą człowieka. A człowiek je rekiny. Ej, grilla robimy.
Hm. O Jezu. Dobra, to mi się przetwarza.
Świeczkę tu nam postawię.
Widzicie, już jestem tu. Na razie chwilę, jeszcze chwila.
Day one.
No, mam jakby takie ważne rzeczy. Nie chciał, żebyś, żebym, żebyście wy widzieli.
Dobra.
Trzeba zebrać rzeczy.
<clears throat> Ja zbieram po, po tamtej, po tej stronie, bo, bo tu są jakieś śmieci. Złom. Co to jest? Walizka. I mogę wa walizkę.
Też otwieram. Uuu, stara lampka. Dobrze. Czekajcie chwilę.
Jakiś kolejny. Walizka, kawałek złom.
Znowu będzie czarny, czar, ca, czarny ekran.
O, chleb pyszny.
Czarny ekran przez chwilę będzie.
Siema, dzisiaj <clears throat> Okej, po co mi to mówisz?
Oj, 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 oj.
Niekiedy. Ej, nie mogę się doczekać serii The Sons of the Forest.
No.
To będzie niezła.
Mega się też nie mogę doczekać, a ty?
No tak, ale musimy zacząć nowy serwer.
No, musimy.
Mhm.
Gramy w pięćdziesiąt nocy na tratwie. Tak.
No więc...
No, gramy w pięćdziesiąt nocy na tratwie. Na razie widzicie czarny ekran.
I musimy je, je, je przetrwać.
I już nie widzicie, jak widzicie, jestem tu. Koło szkieleta mam lampkę na łbie.
<clears throat> Dobra.
Jakby taki nożyk słodki. I właśnie płynę do naszej bazy.
<laughs>
No co, ludzie? Gramy po prostu. Biję się z typem.
I próbujemy przetrwać.
O jego posesję, słuchaj. No, próbujemy przetrwać w to pięćdziesiąt nocy. Mamy już drugi dzień. No. Fajne mamy tu rzeczy, słuchaj.
Ej, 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 coś ci napiszę.
Dobrze. Dobra, dobra. Walizka. O, pyszny chleb. Fajnie. Dobra. Pole wymagane. Słuchajcie, nie chciał, żebyś, żebym widział, widzieliście tego, więc przez chwilę będzie czarny ekran. Tu, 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 tu. Co? Ony i z r o b i l i w nie powiem.
<clears throat> Bro. Vertect, Bikolin, Siuwertekt, <clears throat> Abdul, Abdul. Mam młot i mam włócznię. I zero poluję ciebie na włócznię.
Co?
Tak. Chłopco ma kijaka w, w swoim otworze dolnym. O telefon. Elektrośmieci tak zwane. Dzieci moje kochane śmieci, prawda?
<laughs>
Dzieci moje śmieci.
Ci.
Bip, bip, bip. Bip.
Dobra, miniatura. Want.
Możesz przestać. O, o. A gdzie ty jesteś? O, o.
Michał, chciał, chciałbym, żebyś mi pomógł, bo mam problem.
Ej, ja nie mogę ci pomóc. Wstrzymaj się, jak zrobimy dwadzieścia minut.
Ale
Ej.
to czekajcie. dziewięćdziesiąt dziewięć. Wrzutę ekranu to zapiszę.
Dobra. Nic nie wiecie. Nic nie wiecie, słuchajcie. Jest.
<laughs> Dobra.
Przesyłam. O, no, przeznaczone dla dzieci.
<laughs> Dla dzieci, to są my.
No, no.
<laughs>
O Jezu, Michał.
Ja tego nie, nie, nie wstawiłem chyba, bo nie wiem.
Publiczny.
A, nie wiem.
Ej, dzisiaj jest dziewiętnastego grudnia.
Może to. dziewiętnastego grudnia, jak to nagrywamy, a jak śpimy, to będzie dwudziesty. I cztery dni do Wigilii.
Jezu, człowiek.
I życzę wam wesołych świąt.
No. Też wam życzę wesołych świąt.
I żebyście nie mieli kuchennych rewolucji tam na dole i w takim jednym pomieszczeniu, który się nazywa K, I, B, E.
<laughs> Dobra, dobra, już wam wyłączam, moje kochane moje widzowie.
No sami wiecie.
Czarny ekran? No, musieliście mieć czarny ekran, przepraszam. Jak widzicie, mam tu lampkę. Idę właśnie zanieść. Płynę do mister Wafel! No.
Dobra, chodź tu. Gdzie ty?
Ile już nagrywamy tak w ogóle?
A gdzie ty byłeś? Bo yy, nagrywamy trzynaście minut. A zrobiliśmy dzień trzeci.
Siema, y, mamy, gramy w pięćdziesiąt nocy na tratwie.
Ej, bo jakiś chłop tu do mnie. Pomocy!
Już lecę, już lecę. Przedstaw się, Michał.
Siema, siema.
Tu mister Wafel i ja, Ziemniak. Co możemy zrobić? Nic, mamy trzeci dzień na tratwie.
Siema.
Właśnie tu coś robimy.
Cicho bądź.
Sam nawet nie wiem co.
Aha, okej.
Kto ma być cicho? Cześć, tata.
Ej, sam wiesz.
Tu, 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 tu.
Dobra, słuchajcie chwilę.
Po co?
Na razie jest wszystko git, tak tu? Git, tu pływa rekin, to jest?
I chodź, bo potem jest druga wyspa piratów.
O, to jest rekin czy ryba? Ryba. Więc ja się rozprawię z rybą.
Rybka!
Mamy kon- kontener, słuchajcie.
Six, seven.
Pudełko amunicji. Mam pudełko an- a- amunicji.
I do pieca.
Michał.
I do pieca. <laughs> I do pieca.
Oj, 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 oj. Będę musiał zrobić nowy worek.
Miód malina.
Co to jest za dziewczyna?
Chodź tu.
Nie ktoś pod... O, mówiłem o nowym worku i nagle bum, nowy worek. Niech ktoś podpowie mi, swe ciało tu wygina miód malina.
Lipka. Ja widzę, jak ty tam płyniesz.
Jeszcze przyda mi się nowa broń.
Ej, kontener. Ej, wchodzę do kontenera.
Też byłem w kontenerze. No, dobra, sam sobie zamknę drzwi.
Co?
Dobra, zamykam.
Ale się wieźli w nim, czy co?
Co to jest za dziewczyna?
<laughs> Wieźli cię w kontenerze?
Jakie dzieci w kontenerze?
<laughs> Cię wiozły?
Aha.
Wiozły dzieci w kontenerze.
Noc się zbliża, słuchajcie. Swe ciało.
Ej, robię pole uprawne, dobra?
Dobra, ja widzę rybkę.
Ja mam papier. Piwo.
Co?
Pijemy piwo? Piję piwo.
O.
No, napiłem piwo.
O nie, o nie, ryby.
Napiłem piwo.
Ej, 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 pomóż, pomóż, pomóż. Dobra, ja muszę stąd odpłynąć, bo zginę. W morzu pojawił się duży monster, no to chyba jest żart, a jestem...
Chowaj się, chowaj się.
No człowieku...
Patrz, jaki, ja, jaki chłop. Uciekaj, mordo.
Gdzie?
Uciekaj.
No nie.
Nie widzisz przed tobą.
Widzę, a gdzie u- uciec?
Blob. Chodź tu do mnie. Szybko.
Płynę. Uff.
Bo zaraz... Dobra jest.
Jezu, widzieliście tego bloba?
No.
No, widzicie go?
Jaki on jest duży.
No. Mam nowe rzeczy.
Jakie on ma gały jak my.
Hm.
Co?
O, mam rybkę. Zjem se.
Lipka. Uga buga, uła, uga buga.
Gabuga. Uuu.
Sentinel północny, uga buga, uga buga.
Sentinel północny. Co byśmy mogli zrobić?
No.
Słuchaj, poziom raftu, sznur, ogrodzenie, grill, zegar słoneczny, wędka, forma drzewna, topór.
Ja bym mógł...
Ja se zrobię topór. I ulepszymy po prostu.
A ja bym rozwijał to...
No, tratwę ulepsz, ulepszajmy.
No. Albo Chessa też zróbmy jakiegoś.
No.
Albo...
Nie pytaj, co kupiłem.
Co kupiłeś?
Yy. Pani Majesz?
Co kupiłeś? Mów.
Nie, nie powiem. Haha.
Powiedzcie na pewno, jak wam mija dzionek. Zapraszam was na moje inne filmy.
Burps.
No.
I oczywiście na moje.
Ja. No i na twoje. Na moje. Moje. I wafla nie podam wam imienia i nazwiska.
Sam mówiłeś to przed chwilą imienia.
Kogo?
Deklu. No moje!
Naprawdę powiedziałem twoje?
Tak, na M.
A to musieli nie słyszeć.
Yy, gratuluję mózgu, brawo.
Wiem.
Brawo dla ciebie.
Dziękuję, dziękuję, nie trzeba było.
<laughs> Dobra.
Swe ciało to wygina miód malina.
Czekaj, bo ja chcę tu zrobić grilla.
Mam dwie minuty, żebym dużo zebrał rzeczy. To jest fajnie, bo są na każdym rogu prawie rzeczy i to jest mega fajne w tym. Słuchaj, mam starą łódkę. Mam dwie minuty, żeby ją zeksplorować. O, martwy telefon. Nie działa. Wow, co tu są za rzeczy, ludzie?
No, są tu niezłe rzeczy.
Płetwy. Ej, mam płetwy.
Płetwonurka?
No.
Dobra, zaraz się powoli zbliża na nasze upragnione.
Witaminy.
No, więc widzowie, dopłyniemy i powiem wam tyle, że zaraz będziemy kończyć, bo
Oj. Naprawdę?
już i będzie kontynuacja tego, wiecie?
Ej, no właśnie, żeby nie były za długie odcinki.
To będzie kontynuacja, no, żeby, żeby nie były za długie odcinki, żeby po prostu was tak nie znudzić tym, tylko po prostu będą druga część, którą wstawimy.
No. Wstawimy na dwieście dziesięć procent drugą część. Drugą część. Drugą część wstawimy. No. Kiedy wstawimy niby drugą część, jak myślisz?
Pewnie w tym samym momencie.
No, bo będziemy jeszcze teraz nagrywać, a później wstawimy. Drugą część, ulepszam tratwę.
No.
Dobra. Mamy, ile mamy tych złomu?
Aha, nie mamy materiału. Mamy pięć złomu.
No Jezu.
Oj, chodź buraszki wyrwać.
A ile jest potrzebne?
E, twój ziemniak, twój synek, ja, ja jem twojego synka.
<laughs> Ziemniak.
O nie, ty... O, siema.
Ej, tu jest ląd.
Gdzie?
Mam ląd.
Nie widzę.
A, a widzę ten taki ze śmieci tych ulepionych takich.
Nie. Naprawdę jest ląd.
A dobra. A. Ej, pozbieraj jeszcze cztery drewna. Miód maliny.
Dobra, dobra. Dobra, ja już uciekam. Bo za chwilę blob przyjdzie.
I cię zje.
No właśnie, imię zje.
I będzie, i będzie duży problem.
Mieliście dzisiaj Wigilię? Skip. Nie, nie, ja nie skipuję.
My mieliśmy.
Coś będzie nas atakowało. Wiedziałem.
A ja nie wiem co. Wow.
Ej, atakują nas.
Serious? Co?
Atakują.
Ja jestem głodny.
Chodź, atakują nas. Super, że jesteś teraz głodny, ale atakują nas.
Jestem głodny. A masz, a masz, a masz w dud.
No właśnie, masz.
A masz w dudka. Ej, a masz żarcie, bo jestem głodny.
Spa.
Jestem głodny.
Nie, nie mam żarcia, sorry.
Jestem głodny.
Ej, dobrze. Mam witaminki. Drewniane bramy, zwierza, kolczaste kable. To by się nam przydało. Więc ja kupię dwa te kolczaste kable.
Mm. Blum.
I porozstawiam tu. I tu będzie następne. Widzicie tego bloba?
No, on jest potężny.
No.
Płotingi. Wyobraź, że takich pływa gdzieś.
No, gdzieś.
Może. Gdzieś się czai, wyskoczy na nas i nas zje.
No.
Dobra, idź tam, nurkuj w głębiny.
Nie no.
Bo ja mam zero żarcia, mordo.
No to zdobędziemy spokojnie.
Mam, a mama.
Czas miód malina.
Nie mam.
Uuu. To ja zetnę już drewno.
Dziesiąty dzień. Dobra, widzowie, to tak. To wam mówię, że dzisiaj no, wleci druga część, więc się zna, więc się żegnamy. Bajo!
Bajo!